Tekst manny na dwudziestego szóstego maja. Wiedza nadyma, ale miłość buduje. Pierwszy Koryntów rozdział ósmy werset pierwszy. Komentarz parauzyjny. Wszyscy, którzy usiłują przedstawiać drugim boski plan, narażeni są na szczególne pokusy. Z tego powodu zaszczyt służenia Panu i Jego ludowi wymaga odpowiednio większej miary łask Ducha Świętego oraz wiedzy. Ktokolwiek chciałby zatem być nauczycielem drugich, rzecznikiem Pana, powinien rozwijać wszystkie różnorodne łaski Ducha Świętego, łącznie z cichością, by razem z wiedzą mogły one, połączone w miłości, budować Jego samego oraz tych, którym służy. Reprint numer dwa tysiące dwieście osiemnaście. Komentarz epifaniczny. Naturalną tendencją wiedzy jest nadymanie jej posiadacza. Taka jednostka może się bronić przed pychą przez pokorne uznanie, że wiedza, którą posiada, nie jest jej własnym wytworem, lecz darem Bożym. Naturalną tendencją miłości jest budzenie w nas odrazy, unikania i opozycji wobec zła, rozwijanie łask i niebiańskiego usposobienia, pobudzanie do poświęconego używania naszego ciała, jak również wzmacnianie, równoważenie i udoskonalanie elementów podobieństwa Chrystusowego. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Rzymian rozdział jedenasty werset dwudziesty piąty, bo nie chcę, abyście nie mieli wiedzieć, bracia, tej tajemnicy, żebyście nie byli sami u siebie mądrymi, iż zatwardzenie z części przyszło na Izraela, póki by nie weszła zupełność pogan. Rozdział dwunasty werset szesnasty, bądźcie między sobą jednomyślni, wysoko o sobie nie rozumiejąc, ale się do niskich nakłaniając. Przypowieści Salomonowe rozdział trzeci werset siódmy, nie bądź mądrym sam u siebie, ale się bój Pana, a odstąp od złego. Rozdział dwudziesty szósty werset dwunasty, ujrzysz li człowieka, co się sobie zda być mądrym, nadzieja o głupim lepsza jest, niżeli o nim. Izajasza rozdział piąty werset dwudziesty pierwszy, biada tym, którzy się sobie zdadzą być mądrymi, a sami u siebie roztropnymi.
Pierwszy Koryntów cały rozdział trzynasty. Choćbym mówił językami ludzkimi i anielskimi, a miłości bym nie miał, stałem się jako miedź brząkająca, albo cymbał brzmiący. I choćbym miał proroctwo i wiedziałbym wszystkie tajemnice, i wszelką umiejętność, i choćbym miał wszystkie wiarę, tak żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, nicem nie jest. I choćbym wynałożył na żywność ubogich wszystkie majętność moje, i choćbym wydał ciało moje, abym był spalony, a miłości bym nie miał, nic mi to nie pomoże. Miłość jest długo cierpliwa, dobrotliwa jest, miłość nie zajrzy, miłość nie jest rozpustna, nie nadyma się, nie czyni nic nieprzystojnego, nie szuka swoich rzeczy, nie jest porywcza do gniewu, nie myśli złego, nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się raduje z prawdy, wszystko okrywa, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko cierpi. Miłość nigdy nie ustaje, bo choć są proroctwa, te zniszczeją. Choć języki, te ustaną, choć umiejętność, w niwecz się obróci. Albowiem po części znamy i po części prorokujemy. Ale gdy przyjdzie to, co jest doskonałego, wtedy to, co jest po części, zniszczeje. Pókim był dziecięciem, mówiłem jako dziecię, rozumiałem jako dziecię, rozmyślałem jako dziecię, lecz gdym się stał mężem, zaniechałem rzeczy dziecinnych. Albowiem teraz widzimy przez zwierciadło i niby w zagadce, ale na on czas twarzą w twarz, teraz poznaję po części, ale na on czas poznam, jakom i poznany jest. A teraz zostaje wiara, nadzieja, miłość, te trzy rzeczy, lecz z nich największa jest miłość. Ewangelia Jana rozdział piętnasty wersety od dziewiątego do siedemnastego. Jako mi umiłował Ojciec, tak i ja umiłowałem was, trwajcież w miłości mojej. Jeśli przykazania moje zachowacie, trwać będziecie w miłości mojej, jakom i ja zachował przykazania Ojca mego i trwam w miłości Jego. Tom ci wam powiedział, aby wesele moje w was trwało, a wesele wasze było zupełne. Toć jest przykazanie moje, abyście się społecznie miłowali, jakom i ja was umiłował. Większej miłości nad te żaden nie ma, jedno gdyby kto duszę swoje położył za przyjacioły swoje.
Wy jesteście przyjaciele moi, jeśli czynić będziecie, cokolwiek ja wam przykazuję. Już ci was dalej nie będę zwał sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, leczem was nazwał przyjaciółmi, bo wszystko, comkolwiek słyszał od Ojca mego, oznajmiłem wam. Nie wyście mnie obrali, alem ja was obrał, i postanowiłem, abyście wyszli i przynieśli owoc, a owoc wasz aby trwał, i o cokolwiek byście prosili Ojca w imieniu mojem, żeby wam dał. Toć wam przykazuję, abyście się społecznie miłowali. Rzymian rozdział dwunasty wersety dziewiąty i dziesiąty. Miłość niech będzie nieobłudna, miejcie w obrzydliwości złe, i mając się dobrego. Miłością braterską jedni ku drugim skłonni bądźcie, uczciwością jedni drugich uprzedzając. Pierwszy Tymoteusza rozdział pierwszy werset piąty. Lecz koniec przykazania jest miłość z czystego serca i z sumienia dobrego, i z wiary nieobłudnej. Pierwszy Piotra rozdział pierwszy werset dwudziesty drugi, oczyszczając dusze wasze w posłuszeństwie prawdy przez Ducha Świętego ku nieobłudnej braterskiej miłości, z czystego serca jedni drugich miłujcie uprzejmie. Pierwszy Jana rozdział czwarty wersety od siódmego do dwudziestego pierwszego, najmilsi. Miłujmyż jedni drugich, gdyż miłość jest z Boga, i każdy, co miłuje, z Boga jest narodzony i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłość. Przez to objawiona jest miłość Boża ku nam, iż Syna swego jednorodzonego posłał Bóg na świat, abyśmy żyli przez Niego. W tem jest miłość, nie iżbyśmy my umiłowali Boga, ale iż On umiłował nas i posłał Syna swego, aby był ubłaganiem za grzechy nasze. Najmilsi, ponieważ nas tak Bóg umiłował, i myśmy powinni jedni drugich miłować. Boga żaden nigdy nie widział, ale jeśli miłujemy jedni drugich, Bóg w nas mieszka, a miłość Jego doskonała jest w nas. Przez to poznajemy, iż w Nim mieszkamy, a On w nas, iż z Ducha swego nam dał. A myśmy widzieli i świadczymy, iż Ojciec posłał Syna, aby był Zbawicielem świata. Kto bykolwiek wyznał, iż Jezus jest Synem Bożym, Bóg w nim mieszka, a On w Bogu. I myśmy poznali i uwierzyli o miłości, którą Bóg ma ku nam.
Bóg jest miłość, a kto mieszka w miłości, w Bogu mieszka, a Bóg w nim. Wtem doskonała jest miłość Boża z nami, abyśmy ufanie mieli w dzień sądny, iż jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie. Nie masz ci bojaźni w miłości, ale miłość doskonała precz wyrzuca bojaźń, bo bojaźń ma udręczenie, a kto się boi, nie jest doskonały w miłości. My go miłujemy, iż On nas pierwej umiłował. Jeśli by kto rzekł, miłuję Boga, a brata by swego nienawidził, kłamcą jest, albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widział, Boga, którego nie widział, jakoż może miłować? A toć rozkazanie mamy od Niego, aby ten, co miłuje Boga, miłował i brata swego. Pieśni sto sześćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt pięć, sto dziewięćdziesiąt osiem, dwieście jeden. Wiersze Brzasku, sto czterdzieści osiem, nie teraz, moje dziecię. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy. Pytania, jakie doświadczenia, mające związek z tym tekstem, miałem miałam w tym tygodniu? Jak je przyjąłem przyjęłam? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.